Jeśli chodzi o koszty budowy metra, to my mamy umowę ryczałtową. Przetarg był ryczałtowy, czyli po prostu w tym przypadku albo będzie płacił wykonawca albo jego ubezpieczyciel, w zależności od tego, jak, jak on zawarł umowę. Także nie mamy informacji, żeby to wpłynęło na koszt budowy metra. No, bywają takie inwestycje, jak chociażby kiedyś jeszcze krakowskie Przedmieście, że pewne rzeczy są ustalone w drodze ugody sądowej, jeżeli się okazuje, że są rzeczy nieprzewidziane, ale to raczej yy, powiedziałam innego typu. To te sześćset niewypałów na przykład jest pewnym problemem, prawda, no bo to jest bardzo duża liczba, ale generalnie to nie wpływa na koszty. Natomiast jeśli chodzi o kwestię tego zreperowania tunelu, czyli wypełnienia pod spodem <clears throat> i z boku jakąś taką mieszanką betonową, to wykonawca powiedział, że między dwa a cztery miesiące to potrwa, ponieważ ta linia jest budowana inaczej niż pierwsza, czyli pierwsza była po kolei, każda stacja oddawana, poza może końcówką. Tutaj budowane są stacje równolegle, czyli na siedem stacji, no ta jedna nie będzie na razie budowana, bo jest tam objazd. Ale pamiętajmy, że ona też już była zaawansowana, także jeśli to będzie około trzech miesięcy, no to wtedy oczywiście nie myślę, żeby to miało jakiś istotny wpływ na harmonogram. Natomiast no, zawsze w, przy, przy tak dużej inwestycji zawsze coś się może wydarzyć, więc ja tylko mogę powiedzieć, że mam nadzieję, że w dwa tysiące trzynastym roku mieszkańcy pojadą tą linią, potem jeszcze są odbiory. To jest bardzo skomplikowane, te odbiory są dużo dłuższe przy, niż przy różnych budynkach, a wiemy, że czasami przy odbiorze kład, kładki długo musimy czekać. W jakimś sensie, jeśli już to się wydarzyło, to lepiej, że to się wydarzyło wcześniej niż później, bo jednak ta, ta woda tam była, ta kurzawka, prawda, ta woda z piaskiem, bardzo umownie ją nazywając. I, i myślę, że, że po prostu będzie to w sposób istotny wzmocnione. To jest jedyna stacja blisko lewego brzegu, więc jeżeli ona będzie dokładnie przejrzana, to już nie będzie żadnego ryzyka, chociaż wzdłuż całego brzegu Wisły te soczewki wody się znajdują. I to będzie jakby dobudowane jakieś inne, na przykład bulwary, yy, chce budować Wiślany i tak dalej, to trzeba też yy, o tym myśleć.